Cześć, tu Magda, witam wszystkich. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje zakupy listopadowe, które zrobiłam na Black Friday. Skorzystałam ze zniżek, które oferowali w tym dniu. I w tym dniu byłam również w Poznaniu na targach. Tam co roku odbywa się Festiwal Sztuki i Przedmiotów Artystycznych. Są to targi typowo rękodzielnicze. Można zrobić tam zakupy już świąteczne. Jeżdżę tam już od 2006 roku i zawsze odwiedzam stoisko Stamperii, także i w tym roku skorzystałam z możliwości, ponieważ stoisko Stamperii miało olbrzymie zniżki i kupiłam sobie moją ulubioną kolekcję Kosmos, na którą chorowałam już od dłuższego czasu. Była ona w cenie 27 zł, także prawie połowa taniej. Do tego kupiłam sobie dwa papiery ryżowe, taki męski jeden i drugi taki ezoteryczny trochę. Do tego dwie serwetki, jedna taka świąteczna, druga bardziej zimowa. Również skorzystałam z okazji i zakupiłam sobie stemple, które też były w bardzo dużej przecenie. Te kosztowały 15 zł. Nie mogłam się oprzeć, po prostu ten misiu jest tak słodki. Także do projektów typowo dziecięcych przyda się. I tutaj dwa takie stempelki typowo już chyba do żurnali. Co jeszcze? Kupiłam sobie dwa takie foldery do prac męskich. Pomyślałam o takim notesie. Z jednej strony będzie ten folder, z drugiej będzie drugi. I do tego zakupiłam sobie taką pastę Light Modeling. I tą pastę właśnie używa się do tych folderów. Ona jest taka bardzo elastyczna. Zostawia się ją na 24 godziny i potem można ją użyć na różne takie powierzchnie. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to są takie narożniki, stópki. Użyję do jakiegoś projektu. Taki kabaszonik. Właściwie to jest magnes na lodówkę, ale taki zegar. Kupiłam sobie jeszcze tutaj foremki i masę od razu, tą super lekką, białą. Te foremki kupiłam z myślą też o dziecięcym właśnie albumiku, takim typowo dziewczęcym. Tu są takie dziewczynki, właściwie to są elfy chyba. Tak pomyślałam sobie, że fajnie taki medalion byłby na początku, na okładce.
Co jeszcze? Kupiłam sobie chrobotka, którego u nas nigdzie nie ma. Dosyć spora paczka, także starczy mi na jakiś czas. I to jest wszystko, co kupiłam w Poznaniu na stoisku Stamperii. Dzisiaj przyszła również do mnie paczka ze sklepiku Gosi, także miałam Mikołaja. Tu jako gratisy widzę paseczki, jest ich dosyć sporo, zobaczcie. Wykorzystam na pewno z jednej i z drugiej strony. Co jeszcze? Jeszcze w gratisiku były, tutaj są również paseczki, jedna strona kolekcji i tutaj takie kuleczki styropianowe. Kupiłam sobie taki medalion z HDF-u. On składa się z trzech chyba, z trzech warstw. Znaczy są dwie warstwy, ale z trzech elementów. Takiego trybika do prac mediowych. Moje ulubione listka z Craft O'Clock. I przyszła w końcu do mnie kolekcja właśnie tych wycinanek. Zrobiłam już album i cały tydzień czekałam właśnie na te elementy do wycinania, żeby ozdobić ten album. Także będę miała teraz co robić. Co jeszcze? Skończyły mi się kwiatki z farmiranu, dlatego też jeszcze dokupiłam sobie biały farmiran. I to wszystko. Nie ma tego za dużo, ale zakupy są, na jakiś czas starczy. Chciałam Wam bardzo podziękować za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa.